Co byś zrobił, gdybyś pewnego dnia obudził się i odkrył, że twoje miasto już nie należy do twojego kraju? A co gdyby powiedziano ci, że twój dom, ulica, historia teraz są częścią innej flagi? Dokładnie to samo przytrafiło się milionom Polaków w XX wieku. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego Polska ma taki kształt, jaki ma dzisiaj, zapisz się na Globalne Fantazje i nie przegap tej historii pełnej sekretów, zdrad i decyzji, które zostały podjęte piórem, ale wpłynęły na całe pokolenia. Zostań do końca, jeśli chcesz dowiedzieć się, dlaczego kawałek Niemiec stał się częścią Polski, a nikt tego nie zauważył. Niewiele krajów było tak źle traktowanych przez mapę jak Polska. W ciągu niecałych 100 lat jego terytorium zniknęło, odrodziło się, skurczyło i rozciągnęło w sposób, który do dziś wywołuje spory. Historia ruchomych granic jest również historią samej Europy, kontynentu, gdzie porozumienia dyplomatyczne często miały mniejszą wartość niż armaty. Wszystko zaczęło się dużo wcześniej niż w XX wieku, ale najbardziej znaczący moment nastąpił po I wojnie światowej, gdy Polska po 123 latach rozbiorów ponownie powstała. W 1918 roku powstała Druga Republika. Ale gdzie zaczynał się i gdzie kończył się ten nowy kraj? Nie było jasnej mapy. Wszystko było improwizowane. I to doprowadziło do konfliktów z prawie wszystkimi sąsiadami. Na wschodzie wojna z bolszewicką Rosją zakończyła się traktatem ryskim z 1921 roku. Dzięki temu zwycięstwu Polska zyskała ogromne terytoria na wschodzie, w tym miasta takie jak Lwów i Wilno, które dziś należą odpowiednio do Ukrainy i Litwy. To był triumf, ale także zarodek przyszłych nienawiści. Tymczasem na zachodzie sytuacja z Niemcami była bombą z opóźnionym zapłonem. Polska odzyskała historyczne regiony, takie jak Górny Śląsk, Pomorze i część Prus Zachodnich, tworząc dostęp do morza zwany Korytarzem Polskim, który oddzielił niemiecką prowincję Prusy Wschodnie od reszty Niemiec. Ten korytarz był jedną z przyczyn, dla których Hitler wypowiedział wojnę w 1939 roku. Podczas II wojny światowej granice Polski dosłownie przestały istnieć. Państwo zostało podzielone między nazistowskie Niemcy a Związek Radziecki na mocy paktu Ribbentrop-Mołotow. Nie tylko utracili terytorium, zostali wymazani z mapy świata na 6 lat. A kiedy wojna się skończyła, Wszystko wróciło do normy. Jednym z najbardziej radykalnych i najmniej zrozumiałych momentów była decyzja o przesunięciu całej Polski na zachód. W ramach rekompensaty za radziecką okupację Wschodu Stalin przekazał Polsce zachodnie terytoria niemieckie, takie jak Śląsk, Pomorze i część Brandenburgii, w 1945 roku tym Wrocław, dawniej Breslau, i Szczecin, dawniej Stettin. To była swego rodzaju operacja kartograficzna. Odcięto jedną stronę kraju i przyczepiono do niej drugą. Miliony ludzi zostało przesiedlonych. Polacy ze wschodu zostali zmuszeni do opuszczenia Lwowa i Wilna. Niemcy z zachodu zostali wypędzeni z miast, takich jak Gdańsk, Opole czy Zielona Góra. Był to masowy, traumatyczny, cichy i często zapomniany przez podręczniki historii wymian ludności. Jeśli podoba Ci się ta podróż po ukrytym mapie Polski, zostaw like i powiedz, która z miast najbardziej Cię zaskoczyła, gdy dowiedziałeś się, że kiedyś była polska lub niemiecka. I nie zapomnij zasubskrybować Globalne Fantazje, aby uzyskać więcej treści, które ujawniają to, o czym inni nie mają odwagi mówić. Miasto, które symbolizuje tę transformację, to Lwów. Obecnie jest to miasto ukraińskie, ale przez wieki było centralnym ośrodkiem kultury polskiej. W tym miejscu urodzili się polscy pisarze, poeci i naukowcy. Zmiana była tak nagła, że wiele rodzin nadal przechowuje czarno-białe zdjęcia domów, które już nie istnieją dla nich, ale nadal stoją w innym kraju. A na drugim końcu Wrocławia. Miasto, które do 1945 roku było całkowicie niemieckie, w ciągu kilku miesięcy zostało przekształcone w polski ośrodek. Zostały wymazane niemieckie napisy, cmentarze przeniesione, budynki repolonizowane, ale pod każdym kamieniem bije historia Niemiec. Mało kto wie, że obecna granica Polski, znana jako linia Odra-Nysa, nie została oficjalnie uznana przez Niemcy zachodnie aż do roku 990 po zjednoczeniu Niemiec. Przez dziesięciolecia istniała niepewność, czy te pożyczone terytoria kiedykolwiek wrócą w ręce niemieckie. I do dziś w niektórych regionach zachodniej Polski można znaleźć niewidoczne ślady życia niemieckiego w układzie wiosek, w ukrytych nazwach lasów czy w opowieściach dziadków, którzy szeptem wspominają inny język. Po zakończeniu II wojny światowej to, co zaczęło się jako rozwiązanie geopolityczne, stało się głęboką raną w społeczeństwie polskim. Nie chodziło tylko o przesuwanie granic, przesuwano ludzi, wspomnienia, cmentarze, języki i kultury. Polacy ze wschodu, znani jako Kresowiacy, przybyli na nowe, odzyskane ziemie na zachodzie, ale nie zostali przyjęci jak bohaterowie, lecz jak obcy.
Wielu mieszkańców środkowej Polski postrzegało ich jako przybyszów, z ich akcentem, zwyczajami i historiami z drugiego końca mapy. Jak zbudować zjednoczone państwo, gdy wszyscy czują, że pochodzą z różnych miejsc? W tym samym czasie podbite terytoria były swego rodzaju ziemią niczyją. W domach nadal wisiały niemieckie nazwy na drzwiach, w kościołach mówiono w innym języku, a na polach wciąż stały grobowce, do których nikt nie przychodził. W takich miastach jak Opole, Zielona Góra czy Gdańsk nowi mieszkańcy mieszkali wśród niedawno odkrytych ruin i śladów kultury, która została siłą wymazana z mapy. W międzyczasie ludzie mieszkający na wschodnich terenach, które Polska utraciła, doświadczyli innego rodzaju wygnania. Wielu nie chciało wyjeżdżać. Urodzili się tam, dorastali, chowali swoich rodziców. Jednakże rozkaz był jasny. Natychmiastowa ewakuacja. Pociągi przewoziły całe rodziny w nieznane, z niewieloma dobytkiem i wieloma pytaniami. W tym kontekście mapa stała się źródłem bólu i dezorientacji. W podręcznikach szkolnych były granice, których dziadkowie nie rozpoznawali. Hymny mówiły o miastach, które już nie były w kraju. I kolejne pokolenia dorastały w atmosferze nostalgii, żalu i rezygnacji. Czy wiesz, że do dziś istnieją stowarzyszenia Polaków urodzonych we Lwowie czy Wilnie, które co roku spotykają się, aby zachować pamięć o swoim pochodzeniu? Zachowują piosenki, przepisy kulinarne, zdjęcia. Dla nich te miasta nadal są polskie, w sercu. I jest coś jeszcze. Niektóre granice do dziś są dyskutowane szeptem. Na wschodzie stosunki z Ukrainą i Białorusią były napięte, zwłaszcza gdy powracały debaty na temat rzezi wołyńskiej czy losu cerkwi prawosławnych. A na zachodzie, mimo że konflikt z Niemcami jest oficjalnie zakończony, pamięć o utraconych terytoriach nadal unosi się w najbardziej nacjonalistycznych wypowiedziach. Ten dynamiczny atlas sprawił, że Polska stała się krajem głęboko świadomym swojej geografii. Każde pokolenie dowiaduje się, że ziemia pod ich stopami może zmienić właściciela bez ich zgody. To z kolei przyczyniło się do powstania silnej tożsamości narodowej, ale także do ciągłego poczucia zagrożenia. Jeśli to wszystko skłoniło Cię do refleksji, zapisz się teraz na Globalne Fantazje, ponieważ ten kanał nie uczy historii. Pokazuje, co naprawdę przeżywali ludzie. Daj łapkę w górę, jeśli zaskoczyło Cię to, ile miast zmieniło swój kraj. I podziel się filmem z kimś, kto uważa, że mapy są niezmienne. Obiecują Ci, że po tym nigdy nie spojrzysz na nie w ten sam sposób.
Dziś, patrząc na współczesną mapę Polski, wydaje się to czymś naturalnym, definitywnym. Ale w rzeczywistości jest to wynik wieków wojen, dyplomacji i arbitralnych decyzji. Nic nie było proste. Nic nie było czyste. Wszystko ma swoją cenę. I nie zawsze najwyższą cenę płacą politycy czy generałowie. Za to płacą ci, którzy tracą swój dom, język, historię. Płacą za to zwykli ludzie, którzy nie rysują map, ale żyją w ich obrębie. Czy uważasz, że Polska powinna domagać się zwrotu którejś z ziem, które utraciła? Co było sprawiedliwym kompromisem osiągnięty po horrorze? Podziel się swoją opinią poniżej, ponieważ w tym kanale cenione są refleksja i debata. I jak zawsze śledziłem Globalne Fantazje, aby dowiedzieć się więcej o historiach, które ujawniają niewidzialną przeszłość, która kształtuje teraźniejszość. Nie zapomnij zasubskrybować, skomentować i polubić, ponieważ razem rozwijamy tę podróż przez pamięć.